Cześć, siemanko, z tej strony Danielos, a dzisiaj gościnnie ze mną jest moja dziewczyna.
Wiki.
<laughs> Jak ona się wczuła, <laughs> mówię, Wiki. Wiki. <laughs> A bo mamy włoski odcinek. Mamy pojedynek A C Milanu, Interu i Juventusu. Bo nie wziąłem żadnych limitek, więc robimy sobie to, co trafiliśmy ostatnio. Najlepszą kartą był Ronaldo. Więc co? Mamy paczki Nordic Edition. Zobaczymy, czy coś tam wpadnie. Mm, trochę głupio zrobiłem, że Nordic Edition, bo najwięcej jest z angielskiej ligi tak naprawdę, ale trudno już. Otworzymy sobie, szukamy kart, bo nie mam wszystkich.
No to my robimy pojedynek taki, że kto wygra z nas, czy kto wygra stąd.
E, możemy sobie robić pojedynek, kto wygra z nas, bo będziemy wiedzieć, które karty my trafiliśmy, ale robimy pojedynek, e, który zespół wygra Ligę Włoską.
No dobra.
Więc zobaczmy sobie, ale wiesz, będziemy pamiętać, tak jak w poprzednim odcinku pamiętałem, kto z nas trafił jaką kartę i kto wygrywał. No i Wiktoria wygrała oczywiście.
Musiałam.
Dobra, pierwszy zacznę, jeśli pozwolisz. Mam coś? Co to jest, kurde?
Karta.
Ale to nie jest Nordic chyba. Wydaje mi się, że to nie był Nordic. Zobaczmy, na końcu go zostawimy. Dobra, mamy e, Yong Eun Lim. Mm, Alisson z Liverpoolu. Oczywiście teraz się trafia, jak wtedy Klub Batch Real Madryt.
Oho.
Mamy Ibrahima, FIFA Club World Cup. Mamy Tchouaméniego z Realu i tutaj jest, tak mi się wydaje, że to jest legenda z F C Barcelony, pomocnik.
Nie mam pojęcia.
Znasz? Nie wiesz. Andres Iniesta. No, piękna karta.
Kojarzę nazwisko.
Znowu się ten trafił.
Dobra.
Dobra, mamy to.
Pierwszą z brzegu biorę.
Więc na razie, moim zdaniem, ja wygrywam. Jeszcze sobie przejrzę, czy nic nie trafiłem z tych klubów. Nic. O rany.
Już pominę fakt, że zdążyłam wymacać karty i wybrać najgrubsze.
Dobra. <laughs> Tak. Paczki najgrubsze Wiktoria wybrała. Mi zostały ochłapy same. Ale ma tutaj.
Już na początku mamy Cubarsiego.
Dobrze.
Ale tak mi się wydaje, że ja trzymam od złej strony, więc, więc może... O tak, Patrick Schick.
Mhm.
Fluo, Gavi, jest! Ale nie ma Barcelony.
Fanka Gaviego. Mogliśmy zrobić jakiś pojedynek yy, tego. Barcelony z Realem Madryt może.
Dobra, z tej strony. Magician One Sang Um.
Ty lepiej to czytasz niż ja, te nazwiska tych.
Nie widzę nic, bo się mieni tak, że normalnie. Dobra.
I mamy pierwszą kartę.
Kala- Calabria.
Calabria. Tutaj go odkładaj. Jeden punkt dla A C Milanu.
Czemu? O, faktycznie, Włoszczyzna.
Włościzna. Ale jeżeli tu coś ci się nie trafi, no to ja wygrałem. Trafiłem legendę. Uuu, to nie, to ja miałem lepiej, miałem F C Barcelonę legendę. <laughs>
Militao. Ja miałam Gaviego, dobra.
Ale ja miałem Iniestę.
Iniesta.
Ojejku. Czyli przegrałam.
<clears throat> Tak, pierwszy pojedynek przegrałaś. Biorę kartę na swoją stronę. To ja moje. Dobra, kolejną paczkę. Ale żaden Nordic się nie trafił, więc to słabo zwiastuje. Sobie tak otworzę, żeby nie było widać od razu, czy jest Nordic, czy nie. Bo są paczki, w których te Nordiki są na samym początku, że otwierasz i od razu widzisz, co nie?
Bez sensu.
A ten, ale są też paczki, w których są po środku gdzieś.
Harry Kane.
Harry Kane, no nieźle. I kapitan Carvajal z Realu. Julian Alvarez, FIFA Club World Cup.
Już był, no.
No już kurde. <gasps> The best! Aitana Bonmati, superancko.
Kozacko.
Ale mam farta. <laughs> No to chyba znowu wygrałem.
Hiszpanka.
Chyba że trafisz jakiegoś fajnego Nordika.
Nie wiem, teraz to chyba będzie ze mnie miazga.
Oj, ciężko mi będzie ustawić. No to ładnie. Widzisz, wtedy ty wygrałaś, a teraz ja. João Neves, Benfica i... O kurde, Civic.
Civic jak Honda.
<laughs> To już słabo. No ale zobaczymy, może coś jeszcze trafisz. Nic widzę do pojedynku nie, nie wpadło. Ale to jest niesamowite, że jak otwieramy jakieś, jakieś inne, to nie wpadają, a na przykład z tych klubów to strasznie dużo w poprzednim odcinku ten wpadało. A teraz nic. A ona też jest z Barcelony, wiesz?
Czy to jest... O, ten szyk. Już się wystraszyłam, że mam Wirca.
<laughs>
Dobra, odwrócę, bo jak zwykle otworzyłam nie tak jak trzeba.
Tak, ogólnie mamy wielkie szczęście do Wirca. Nawet Wiktoria otwierała paczki dla mnie, to też trafiała w Wirca. <laughs>
Anatolij Trubin.
Mhm.
Ukrainiec. Ukrainiec. Dobra. <clears throat> Mohamed Ali Ben Romdane? Romtane?
Nie wiem, nigdy nie przeczytałem jego nazwiska chyba.
Turek.
Eldis.
Rafael Leão. A nie masz go przypadkiem?
Mam.
On ma tatuaże, to takie czoło.
<laughs> Takie czoło ma. Dobra, odłóż tutaj, bo to jest świecąca karta, nawet spoko. Takie czoło ma. Myślałem, że chodzi ci na ręce, czy ma tatuaże, bo tam ma. I...
Izak Babadi.
Babadi. I ostatnia karta, kapitan Lautaro Martinez. Czyli kto zdobywa punkt?
Ja.
No nie!
Ty jeszcze nie otworzyłeś.
Inter Mediolan! Ja otworzyłem przecież!
A, zapomniałam.
Tutaj Inter Mediolan otwiera, a ja trafiłem The Besta, Bonmati. O, ona jest trochę rzadsza niż ten Eldis.
Dobra, już się tak... Jeszcze cię przegonię.
Dobra, zobaczymy.
Może nie trzeba było macać tych.
Znowu, <laughs> no właśnie, jak ja macałem paczki sobie, wymacałem, to oddałem mojemu bratu Jamala Momentum. Tak sobie wymacałem paczki. Miałem czterdzieści paczek, nie, czekaj, dwadzieścia paczek, dziesięć oddałem bratu, dziesięć sobie wziąłem i oddałem mu tego Momentum, który był wart na tamtą chwilę pięćset pięćdziesiąt złotych chyba.
Niefortunne dziś. No.
<laughs> Czekaj, bo kamera się przestawiła, dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. Rico Lewis, Manchester City.
Mamy Brahim Diaz, Real Madrid.
Wygląda jak Henry Cavill na pierwszy.
<laughs> Co ty mówisz? Patrz, Douglas Luiz. Jak to pokaż?
Dobra, teraz nie, ale zdaję.
No nie wiem. <laughs> Juventus zdobywa punkt. A w ogóle czekaj. Tu jest A C Milan przecież. Czyli tu A C Milan zdobywa. Ten L D z A C Milanu jest przecież.
Jestem ślepa.
Ja też. Magician Chiesa, ale pozdobywałem punktów teraz.
O.
Dla Juventusu. I Fluo Theo Hernandez. Czyli ten sam, co tutaj jest. I ostatnią kartą jest Luis Enrique z Marsylii. No to co? Co?
Wygrywasz. Wygrywasz.
No zobaczymy, co ty trafisz. Ta paczka była słaba.
Dobra, ja wezmę teraz nie Haalanda, tylko tą drugą.
Nic nie trafiłem takiego. Z Odegaardem. Czekaj, weź sobie przełóż rękę może. Chyba ci niewygodnie, może cię przesunę trochę, co?
Ja cię zrzucę zaraz tego krzesła.
<laughs> Dobra, dawaj.
O!
Co? Coś było? Nie patrzyłem, kurde, akurat patrzyłem w tło.
Kurde bele, oby widzowie nie widzieli.
No nie wiem. Ja się nie skupiłem. A co, coś się świeciło?
No, coś się coś.
Czyżby Nordic pierwszy w końcu wpadł? I mamy.
Oleksandr Zinchenko.
Dobrze.
Ty tak czytałeś. <laughs>
Tak.
Dalej. Ataru Esaka. Dalej mamy. O!
Fans favorite.
Lamine Yamal. On tu powinien być pierwszy.
Dla mnie. <laughs> No tak. Niestety, ale patrząc na, na to, jeżeli trafisz tutaj Nordica, Magician.
Cóż to? Kai Havertz. Havertz.
Dobrze.
Tak się mienią, że nie widzę.
<laughs> No niestety, odbija nam się światło takie.
Ali Malu. Malu. Dobra, i teraz jest ta karta.
No. Dawaj, pokaż. Jest Nordic Legend! Kto to jest?
Jari Litmanen.
Litmanen, ale super, z Liverpoolu.
On jest w Finlandii?
Wow, ale super.
A tu nie ma, tu teraz robimy pojedynek włoski.
Oj, oj, oj.
O, aż się zatrząsła ziemia.
<laughs> Spoczko. Wow, nie no, wygrałaś. Nie mam go, więc super.
Dobra, to teraz ja jestem na prowadzeniu.
Tutaj macie kodzik, już pewnie ktoś spisał i tak.
Tak pomijając pojedynek.
No, to jest dwa do jednego na razie, więc yy, możesz tylko wyrównać tak naprawdę. Dobra, odkładamy karty, przepraszam. Teraz ja otwieram, jakby co. Czy ty chcesz?
Nie no, ty.
No teraz ja powinienem, jako w kolejce. I zobaczymy. Ale tu mam jakąś sztywną paczkę, coś czuję, że będzie Golden Baller.
Oby nie Wirtz.
Oby, oby ktokolwiek. Nie ma Golden Ballera i chyba nie ma Nordica, więc lipa. Ale odwrócimy sobie jeszcze, bo coś tam się błyszczało jednak. Czekaj, muszę ustawić sobie...
Czy to jest Jamal? Nie.
Nie, to jest Alejandro Balde z Barcelony. Mamy Titan Matthijs de Ligt. Kogo mamy? Nketiah, Arsenal.
Fluo, Rafael Guerreiro, Bayern Monachium. Obrońca, Axel Witsel i tutaj nic nie będzie, bo to jest Mubangna. No, to myślę.
Coś czuję, że będzie remis.
Myślę, że masz dużą szansę na remis właśnie, bo ja naprawdę trafiłem słabą paczkę. Już sobie tak przekładam, zobaczyć, co tutaj mam. Masz coś ciekawego? Na razie zwykła.
Patrzę, żeby nie, nie otworzyć nie,
O, coś czuję, że tylko jeden Nordic nam dzisiaj wpadnie.
i nie zrobić falstartu. Dobra.
No. Z Interu zdobywa punkt zespół.
Benjamin Pavard.
Tutaj odkładaj. Odłóż. O, ale coś masz tam, Edis albo legendę chyba.
Dobra, to zrobimy tak, bo już Daniel będzie, kurde, się pieklił.
Dobra. <laughs> I...
Mamy tutaj Jonathana Klausa, ale on nie należy tu do żadnej.
Dobrze. Klausik. Ciekawe, czy jakieś te prezenty przyniósł. Nie wierzę.
O, Ronaldo, siemano.
<laughs> Nie wierzę.
Trzeci już.
Trze- trzeci Ronaldo. O kurde, co tam jest?
Podwójnie wziąłem.
A, już myślałem, że druga legenda się trafiła. Niesamowity.
Hussein El... Hussein El Shahat.
El Shahat. Dobrze.
To po niemiecku chyba. Nie, to Egipt. Albo on jest z Egiptu.
Mhm. On jest z Egiptu raczej, więc. Dobra, i fans favorite Borja.
Boria. Miguel.
Pewnie Borja się czyta.
Kodzik i karta.
I Kevin De Bruyne. No i co? Wygrałaś. Czyli nie dość, że tam mamy remis, to jeszcze A C Milan z Interem <laughs> mają remis. Nie, możemy szybko przejrzeć jeszcze. A to ty wygrałaś te patrz, ten. Weź sobie przejrzyj, czy nie ma żadnego z tych klubów na szybko. Ale co? No ty, ty wygrałaś ten pojedynek, tutaj lepszą miałaś. Trafiłaś legendę. W ogóle dwie legendy trafiłaś. Ronaldo i tego.
To jest Atletico?
Litmanen? Tak, Atletico Madryt.
Nie mam. Arsenal.
A ja dwie z Barcelony. Hiszpania i Barcelona jakby. I co?
Tu mam jeszcze te...
Też nie mam. No niestety. Remisy, same remisy. Niestety czasem tak bywa. Więc co? Żegnamy was pięknie i zapraszamy na kolejny odcinek. Jeżeli ktoś z was wytrwał, to możecie dać suba, łapkę w górę i napisać jakiś komentarz. Jaki komentarz to można napisać? Znowu Ronaldo.
Tak, Ronaldo.
<laughs> Ronaldo razy trzy. Naprawdę, dwa odcinki nagraliśmy i trzy razy Ronaldo trafiliśmy. To jest niesamowite. Ja nie wiem, jakie to trzeba, jakie to trzeba mieć szczęście. Bo trafiliśmy z Fatpaka, czyli z czegoś innego. Z tego pudełka trafiliśmy. I trafiliśmy z, z Nordików jeszcze, więc śmiesznie.
Ten Nordic to ładny.
No, fajna karta, najfajniejsza. A wiecie co, zrobimy sobie tak, to może jakąś miniaturkę zrobię. Jeżeli film nie będzie leciał, to <laughs> kurde, wrzucę miniaturkę z tymi kartami. O, patrzcie. W sumie to jednego Ronaldo powinienem usunąć, ale już niech będzie. No dobra, żegnamy się, co?
Do zobaczenia.
Hm. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Zatrzymasz?
Tu.
No.